Mmm, jestem głodny, ale nie mam ani czasu, ani łyżki. Co zrobić?
Nie martw się!
Kim jesteś?
Jestem łyżko-długopisomanem. A oto łyżko-długopis firmy Penspoon.
O, dzięki! Wow! Mogę jeść i pisać! Dzięki, łyżko długopisomenie!
Nie ma problemu. Oto łyżko-długopis firmy Penspoon. Musisz go mieć. Łyżko długopis firmy Penspoon. Rekomendowany przez Polskie Stowarzyszenie Łyżek i Długopisów.
Dobra.
Łyżko długopis. Zawsze i wszędzie!
Zawsze i wszędzie! Dobra.